Tekst manny na dwudziestego pierwszego maja. Wszystko pismo od Boga natchnione pożyteczne jest ku nauce, ku strofowaniu, ku naprawie, ku ćwiczeniu w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, ku wszelkiej sprawie dobrej dostatecznie wyćwiczony. Drugi Tymoteusza rozdział trzeci wersety szesnasty i siedemnasty. Komentarz parauzyjny. Dobrze byłoby, gdybyśmy pamiętali, że wszystkie łaski ducha, cały postęp wiedzy dotyczącej spraw boskich, którego już dokonaliśmy i który dopomógł nam w zbliżeniu się do Boga i świętości, stał się naszym udziałem dzięki pismom Starego Testamentu oraz słowom naszego Pana i Jego natchnionych apostołów. Zbyteczne byłoby więc udawanie się do innych przewodów po prawdziwą mądrość, która miałaby przygotować nas do obiecanego zbawienia. Reprint numer dwa tysiące sto sześćdziesiąt pięć. Komentarz epifaniczny. Pismo Święte jest natchnione przez Boga i dlatego zapewnia człowiekowi Bożemu pełnię boskich myśli w zakresie tego, w co ma wierzyć jako prawdę, co odrzucać jako błąd, z czego oczyścić swój charakter oraz co czynić, by go rozwinąć. Poddając swoje serce i umysł wpływowi Pisma Świętego, człowiek Boży oczyszczany jest zatem z grzechu, błędu, samolubstwa i światowości, jak również zostaje w pełni rozwinięty w każdym dobrym słowie i zalecie, przez co jest zupełnie przygotowany do wszelkiej sprawy dobrej. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Piąta Mojżeszowa rozdział szósty wersety szósty i siódmy, a będą te słowa, które ja dziś rozkazuję tobie, w sercu twoim, i będziesz je często przypominał synom twoim, i rozmawiał o nich siedząc w domu twym, i będąc w drodze, i kładąc się i wstawając. Druga Samuelowa rozdział dwudziesty trzeci werset drugi, Duch Pański mówił przez mnie, a słowa Jego przechodziły przez język mój. Ewangelia Łukasza rozdział pierwszy werset siedemdziesiąty, tak jako mówił przez usta świętych proroków swoich, którzy byli od wieku. Ewangelia Mateusza rozdział dwudziesty drugi werset czterdziesty trzeci, i rzekł im, jakoż tedy Dawid w duchu nazywa go Panem. Rozdział dwudziesty szósty wersety pięćdziesiąty czwarty i pięćdziesiąty szósty, ale jakożby się wypełniły pisma, które mówią, iż się tak musi stać. Aleć się to wszystko stało, aby się wypełniły pisma prorockie. Tedy uczniowie jego wszyscy opuściwszy go, uciekli.
Ewangelia Jana rozdział piąty werset trzydziesty dziewiąty. Badajcież się pism, boć się wam zda, że w nich żywot wieczny macie, a one są, które świadectwo wydawają o mnie. Rozdział dziesiąty werset trzydziesty piąty. Jeśli rzecz one nazwał bogami, do których się stało Słowo Boże, a nie może być pismo skażone. Ewangelia Marka rozdział dwunasty werset dwudziesty czwarty. Na to Jezus odpowiadając rzekł im, zaż nie dlatego błądzicie, iżeście niepowiadomi pisma ani mocy Bożej? Drugi Piotra rozdział pierwszy wersety od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. I mamy mocniejszą mowę prorocką, której pilnując jako świecy w ciemnym miejscu świecącej, dobrze czynicie, ażby dzień oświtnął, i jutrzenka weszła w sercach waszych. To najpierw wiedząc, iż żadne proroctwo pisma nie jest własnego wykładu. Albowiem nie z woli ludzkiej przyniesione jest niekiedy proroctwo, ale od Ducha Świętego pędzeni będąc mówili święci Boży ludzie. Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty wersety dwudziesty i dwudziesty siódmy. Jakom się nie schraniał niczego, co by było pożyteczne, abym wam nie oznajmił i nie uczył was jawnie i po domach. Albowiem nie chroniłem się, żebym wam nie miał oznajmić wszelkiej rady Bożej. Rzymian rozdział trzeci werset drugi, wielki z każdej miary. Albowiem to najpierwsza, iż im zwierzone były wyroki Boże. Rozdział piętnasty werset czwarty, bo cokolwiek przedtem napisano, ku naszej nauce napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę pism nadzieję mieli. Psalm dziewiętnasty wersety od ósmego do dwunastego. Zakon Pański jest doskonały, nawracający duszę, świadectwo Pańskie wierne, dawające mądrość nieumiejętnemu. Przykazania Pańskie są prawe, uweselające serce, przykazanie Pańskie czyste, oświecające oczy. Bojaźń Pańska czysta, trwająca na wieki, sądy Pańskie są prawdziwe, a przytem i sprawiedliwe, pożądliwsze nad złoto, i nad wiele najwyborniejszego złota, i słodsze nad miód i nad plaster miodowy. Sługa też Twój bywa oświecony przez nie, a kto ich przestrzega, odnosi zapłatę wielką. Psalm sto dziewiętnasty wersety dziewiąty, jedenasty i od dziewięćdziesiątego siódmego do sto czwartego.
Jakim sposobem oczyści młodzieniec ścieżkę swoje? Gdy się zachowa według słowa Twego. W sercu mojem składam wyroki Twoje, abym nie zgrzeszył przeciwko Tobie. O jakom się rozmiłował zakonu Twego! Tak, iż każdego dnia jest rozmyślaniem mojem. Nad nieprzyjaciół moich mędrszym mnie czynisz przykazaniem Twojem, bo je mam ustawicznie przed sobą. Nad wszystkich nauczycieli moich stałem się rozumniejszym, bo świadectwa Twoje są rozmyślaniem mojem. Nad starców jestem roztropniejszy, bo przykazań Twoich przestrzegam. Od wszelkiej złej drogi zawściągam nogi swoje, abym strzegł słowa Twego. Od sądów Twoich nie odstępuję, przeto, że ich Ty mnie uczysz. O jako są słodkie słowa Twoje podniebieniu memu. Nad miód są słodsze ustom moim. Z przykazań Twoich nabyłem rozumu, przetoż mam w nienawiści wszelką ścieżkę obłędliwą. Pierwszy Tymoteusza rozdział szósty werset jedenasty. Ale ty, człowiecze Boży, chroń się takich rzeczy, a naśladuj sprawiedliwości, pobożności, wiary, miłości, cierpliwości, cichości. Drugi Tymoteusza rozdział drugi wersety dwudziesty pierwszy i dwudziesty piąty. Jeśli by tedy kto samego siebie oczyścił od tych rzeczy, będzie naczyniem ku uczciwości, poświęconym i użytecznym Panu, do wszelkiej dobrej sprawy zgotowanym, który by w cichości nauczał tych, którzy się sprzeciwiają, owa by im kiedy Bóg dał pokutę ku uznaniu prawdy. Rozdział czwarty werset drugi, każ Słowo Boże, nalegaj w czas albo nie w czas, strofuj, grom i napominaj ze wszelką cierpliwością i nauką. Żydów rozdział trzeci werset siódmy, przetoż jako mówi Duch Święty, dziś, jeśli byście głos Jego usłyszeli. Rozdział czwarty werset dwunasty, boć żywe jest Słowo Boże i skuteczne, i przeraźliwsze nad wszelki miecz po obu stronach ostry, i przenikające aż do rozdzielenia i duszy, i ducha, i stawów, i szpików, i rozeznawające myśli i zdania serdeczne. Rozdział dziesiąty werset dwudziesty czwarty. I przypatrujmy się jedni drugim ku pobudzaniu się do miłości i do dobrych uczynków. Drugi Koryntów rozdział dziewiąty werset ósmy. A mocen jest Bóg uczynić, aby obfitowała na was wszelka łaska, abyście mając we wszystkiem zawsze wszelaki dostatek, obfitowali ku wszelakiemu uczynkowi dobremu.
Efezów rozdział drugi werset dziesiąty, albowiem czynem Jego jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie ku uczynkom dobrym, które przedtem Bóg zgotował, abyśmy w nich chodzili. Tytusa rozdział drugi werset czternasty, który dał samego siebie za nas, aby nas wykupił od wszelkiej nieprawości i oczyścił sobie samemu lud własny, gorliwie naśladujący dobrych uczynków. Pieśni dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt cztery, dwieście dziewięćdziesiąt sześć, trzysta jedenaście, trzysta piętnaście. Wiersze Brzasku, cztery, Słowo Boże. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer trzy tysiące dwieście dziesięć. Pytania, jak stosowałem stosowałam ten tekst w tym tygodniu? Dlaczego? Co mi w tym przeszkadzało, a co pomagało? Jaki był wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.